Cześć, witajcie, dzisiaj mam dla was ważne info. Wszedłem dzisiaj sobie na FIFA dziewiętnaście i patrzę, że liga weekendowa zostanie otwarta w drodze wyjątku tylko na ten weekend obecny, dwudziestego marca o godzinie ósmej. Więc zachęcam was do wbicia, jeśli byście chcieli zobaczyć, przypomnieć sobie, jak to było. To jest tylko jednorazowa okazja. Ja mam dwa tysiące punktów. Mogę dołączyć, nie wiem jak wy. Jak nie, to nabijajcie punkty. Będę także dla was nagrywał relacje z tego, z tych mistrzostw FUT i wrzucę jakiś odcinek.
W Jak to się sobie to może ten.
Uwaga, piłkarz, jaki będzie piłkarz? Neymara wypożyczenie sobie wezmę. Zobaczmy, co jest tutaj w paczce jeszcze.
Dobra.
Dalej, dalej, dalej. Uwaga, co my będziemy w paczce mieli?
Dalej.
Niemcy, C L S. Schulz, osiem dwa, słabo.
Teraz co Maciek? Y, Napastnika?
Jeszcze paczka strojów.
Najpierw chcemy napastnicy.
Ja już sam się będę żegnał. Jak mówiłem, widzimy się w weekend albo po weekendzie. Na pewno wleci jakiś odcinek. Do usłyszenia, cześć.